Dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego. To ma być koniec?
Ta, pewnie ta. Co ty o tym sądzisz?
Nie, to jest nie... Nie, to jest niemożliwe, bo przecież koniec świata jak to? Nie było żadnych zapowiedzi, ani matematycznie tego nie da się udowodnić.
No jak można...
Przecież były zapowiedzi.
Ko- to jest nie do pomyślenia, aby kometa uderzyła w naszą planetę, a my byśmy o tym nie wiedzieli.
No jest jeszcze wulkan, ale to też żadnych zapowiedzi trzęsień ziemi. No rozumiem tąpnięcia na Śląsku, ale to nieporównywalne przecież jest.
Ale przecież były zapowiedzi Majów.
A, a Majowie na pewno nie umieli dokończyć kalendarza i po prostu go skończyli.
A. Patryk, może sprawdź ten kalendarz Majów.
No dobra.
Jak to nie ma internetu?
Panowie, obawiam się, że mamy do czynienia z zapowiedzią końca świata.
Nie.
Moje całe życie było związane z internetem. Dzień w dzień, gry, programy, filmiki, muzyka. Wszystko próbowałem robić, a tu nagle nie ma internetu. Naprawdę nie wiedziałem, co, co się wtedy stało. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, ale obawiam się, że to chyba jakiś koniec świata. Nie wiem, co mam robić. Nie, nie wiem, do kogo mam się udać teraz. Nie wiem, co ja mam robić w ogóle. Co, co, ja, ma, co ja mam teraz zrobić? Nie, ja nie wiem, ja nie wiem. Przepraszam, ja nie wiem.
To jest straszne. Jak może nie być internetu? Co ja pocznę z moim życiem? Jak będą moje dzieci żyły, których jeszcze nie mam? To jest nie do pomyślenia taki świat.
Maciuś, Maciuś, nie ma internetu! Chodź szybko!
Jak to nie ma internetu?
Chodź szybko, uciekamy! Jest koniec świata! Wieszamy go! Szybko, szybko!
Szybko! Koniec świata! Koniec świata!
Ale jak to?
Koniec!
Chodź szybko, bo to jest nie, niemożliwa sytuacja teraz.
Szybko! Uciekamy!
No.
Mam nadzieję, że w tym schronie będziemy bezpieczni.
Mi w ręce nie działają.
Przynajmniej włosy są dobre, nie?
Nam to nie przeszkadza.
No to nie przeszkadza, ważne, że grać.
Tak jest.
Ojcze.